Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. Dzisiaj e, zajmiemy się testowaniem tego oto miecza. Jest to jeden z naprawdę takich drogich i ekskluzywnych mieczy. E, zaczniemy najpierw od tego, że Wam powiem, co to jest e, konkretnie za ostrze. No więc to jest katana kuta z dwóch gatunków stali, e, hartowana selektywnie. Jest to ostrze typu Shinogi Tsukuri z Chukisaki. No jest to takie zupełnie tradycyjne wykonanie ostrza, zrobione według wszystkich prawideł. Tutaj nic nie jest wyciągane chemią specjalnie, jeśli chodzi o to ostrze. Jest taki szlif bardzo subtelny. Widać i hamon, i hadę. Hamon jest typu gunome, więc też falisty hamon, taki zupełnie klasyczny, ostrze Shinogi Tsukuri tej konstrukcji, tej geometrii sprawia, że nic jakby nie osłabia go. I pięknie widoczna jest ta hada. Tu jest habaki z takim ozdobnym wzorem, seppy miedziane, fajna ażurowa tsuba tutaj z takim motywem czterech liści, posrebrzane fuchi i kashira w formie takiej plecionki, jak na koszu. Bardzo, bardzo fajne. Mamy tutaj też smoka na menuki, również posrebrzanego. No, oplot to taki jest akurat o typowym splocie, ale z, ze skórzanej bordowej taśmy Ito, trochę antykizowany, z czarną samegałą w tle. Pochwa to typowa taka saja, pokryta czarną laką, tutaj z takim zdobieniem na końcu. No i to jest tam laka z domieszką lakierów metalicznych i na tym kirimon. Wszystko to pięknie wygląda. Jeszcze na chwilę tutaj pozwolę sobie schować. Spójrzcie, jak pięknie domyka się kompozycja. Tu mamy bordową rączkę i bordowe zakończenie miecza. Tu troszeczkę ociepla ten kirimon, tutaj troszeczkę świeci srebro i wszystko jest świetnie po prostu e, dobrane. Tak to wygląda, więc to jest katana wykuta na zamówienie w kuźni, która działa pod superwizją japońskich katana kaji. Tak to wygląda. To jest mój design, mój asemblaż też, więc wszystko jest ręczną robotą, taki bardzo klasyczny look to ma, że tak powiem. Tam jeszcze na zdjęciach sobie obejrzycie dokładnie. Zaraz przechodzimy do testowania tego miecza. Zobaczymy, jak działa. No to to było standardowe cięcie Sandangiri. Fenomenalnie się tym tnie, nie czuć w ogóle oporu. Zaraz sobie popróbujemy trochę innych cięć. Jednym słowem, po testach mogę powiedzieć, że to jest jeden z lepszych mieczy. Jeszcze dodatkowo zupełnie tradycyjnie wykonany, także polecam serdecznie. No, nie jest to najtańsza zabawa, posiadanie takiego miecza, ale chyba naprawdę warto. No nic, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia następnym razem. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.